Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnej reakcji na kanale, tym razem V K I Gruba. E, wyszedł ten numer dzisiaj, jakoś niedawno, kilka godzin temu, więc dostarczam, sorry, że tak późno, ale oglądałem Barcelonę. E, troszkę się zawiodłem niestety, jest jak jest. Ale chociaż Robercik strzelił, więc jest, jest git. E, V K I Gruba, sprawdzimy, czy Gruba pije i co. Za miesiąc wchodzi E P, zrobimy sobie listening party jak, jak e, streamer z Ameryki. Mm, posiedzimy, posłuchamy sobie i mam nadzieję, że wszystko e, uda się dopiąć. No i co? V K I Gruba, let's see this shit. Ej, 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 ej. Ciszę trochę. Ej, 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 ej.
Ej, pał. No, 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 no. Ha.
Damn, Terrence J did that.
Fałki. Ej.
Dalej nie mam je na klubach. Nie chodzę na kluby tam, gdzie się pener spruwa.
Nie mam mnie. Ha. Jebać.
Nie, nie.
Znowu do mnie przymila się gruba.
Znowu.
Kręci ją swój, kręci ją stuwa.
Money.
Yes, sir.
Małolat mówi, że miastem rusza.
Jak to?
Powiedz, dlaczego jestem nienaruszony. W szkole nie chciałem ich kurwa
Ej!
Nie.
słuchać. Teraz kto zbija banknoty, a kto bije bony.
Ej, ej.
Nienawidzę, kiedy ona o coś prosi. Masz ochotę na banknoty, to idź kurwa robić.
Nienawidzę.
Kiedyś
Go.
Idź kurwa.
staliśmy na boju, nie widzieli zorzy.
Go.
Feks. Masz ochotę na banknoty, to trzeba zapierdalać, no prosta piła. Nieważne co robicie, pamiętajcie też. E, nieważne czy kurwa zbieracie ogórki, czy prowadzicie firmę, nie jest to ważne. Ważne, że kurwa grindujecie, hustlujecie i zbieracie jebane siano, bo naprawdę bez siana nie da się żyć. Szkoda, że mi nikt tego wcześniej nie powiedział, kurwa, i żyłem w przeświadczeniu, że w przeświadczeniu troszkę długo, że, że wszystko spadnie z nieba, no ale tak kurwa nie jest, no bez pracy naprawdę nie ma tych jebanych kołaczy, nie, for real.
Widzę.
Masz ochotę na banknoty, to idź kurwa robić. Kiedyś staliśmy na boju, nie widzieli zorzy.
Go. Go.
Tylko klatki, w których ludzie kurwa tracą głowy.
No cap.
Popaliłem mosty, to dlatego, że nigdy nie wybieram dróg prostych.
Big Fałki, Big Fałki.
Ha, ha.
Ha.
Popaliłem mosty, to dlatego, żeby kraj puszczał to w AirPodsy.
Big Fałki.
Nie mam jeszcze siana na AirPodsy, nie, ale kiedyś będą.
Yeah. Big Fałki.
Damn, Terrence J did that.
Ej, po mojej stronie. Ej,
Znów spożywam etanol
Ej, ej, ej.
etanol.
wieczorami, kurwa nawet jak wstaję rano.
Ej.
Ej, twoje bloki nie kłamią, chyba że przy sukach lub jak mają za to siano.
Yeah. Nie? <laughs> Ej,
Ej, ej, ej.
Wpierdalam ketonal i również paracetamol.
pierdałem. Yeah.
Na zmianę z Xanaxem i wódą kolorowaną. Parę pieśni na rozpierdol, tak żeby miasto widziało.
Yeah. Cash, cash.
Chłopcy zarobili, dlatego chłopcy się chwalą.
Ha? Ha. Cash.
Nienawidzę, jak pogrywasz, mów wprost, suko. Ziomal kupił nową furę, to jest sport, suko.
Mów wprost. Skr, skr.
Ej, ej.
Byliśmy o chlebie, wodzie z familią, suko.
Ta, ta.
Nigdy więcej, teraz wpierdalamy tort, suko.
Nigdy więcej.
Mali chłopcy bez przerwy się na mnie puszą.
A? A?
Mały chłopcze, mam słabe nerwy i zaraz puszczą. Robisz wszystko dla hajsu, więc jesteś prostytutką.
Zwijaj.
Chłopcze,
Dziwka.
Fake.
nie twój level, spróbuj jutro.
Nie twój lewy sprawie. Spróbuj jutro. Ty fajne, kurwa. Szkoda, że takie krótkie, no dobrze mi się tego słuchało.
Hydro.
Jeszcze posłuchałbym jeszcze raz. I to bardzo chętnie posłucham tego jeszcze raz. No co? Brzmienie dobre jak zwykle. Real talk zajebisty. Co mam dodać? Co mam dodać, chłopaki? Mogę wam powiedzieć, że lepsze dni na pewno nadejdą i to, że rozpierdala was życie w tym momencie, to nie znaczy, że macie się położyć, tylko znaczy, że macie kurwa wstać i napierdalać jeszcze dalej. A co do numeru, no to no klasycznie, no dla mnie każdy Łukasz to jest dobry Łukasz i po prostu nie ma nic do dodania. Dzięki, chłopaki, że jesteście. No i co, lecimy z tym życiem. Musimy jakoś dać sobie radę i wielkie pozdro. Trzymajcie się.